Cześć!
Cześć.
Dzisiaj porozmawiamy o bajce Świnka Peppa. To jest taka różowa świnia, która miała koryto i kurwa przyżarła się i pękła i gówna jej wleciały do kibla.
O, o, i się, i się bawi w błocie jak, jak, no, jak pies.
Tak? Jak pies się bawi. Dobra, słuchajcie. Ta świnka Peppa miała matkę o imieniu kurwa Madonna i miała bra brata, który był upośledzony, który na pewno chodził do um, Miłowód.
Jakoś ja.
Jej brat kurwa wpierdalał tyle, że na końcu wpadł do rowu i go kurwa nie znaleźli i umarł po pięciu miesiącach. Jego, a w ogóle jego, jego brata bym siekierą zapierdolił, bo kurwa mnie wkurwia. Co ty powiedz, chodź piesku, co ty powiesz na temat świnki Peppy?
Gdzie jest gruba?
Oj, a tak nie mów, bo ty też jesteś gruby.
A, i różowa, i...
No, ale pe, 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 świnka Peppa mi się kojarzy z, z różowym kolorem, bo pink.
I, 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 i ten, y, jest dziewczyną, a ten ma nieogolone nogi, wąsów nie ma, oj, a ja mam,
Y, świnka Peppa jest dziewczyną, a, a ona ma takie płaską pipę.
no.
<laughs> Nie, żartuję. Ma płaski ryj taki. Więc na mój temat, teraz powiem krótko o śwince Peppe, fince, śwince. Świnka Peppa to jest, to jest koleżanka dzieci.
I moja.
No i zasubskrybujcie kanał Saturnx, pa pa!
Pa.